Zaprosili mnie na kolację noworoczną tylko po to, żeby mnie upokorzyć. Tydzień później nie mieli już ani grosza. Nie miałam kontaktu z rodziną od prawie trzech lat. Nie dlatego, że nie próbowałam. Ale w pewnym momencie człowiek przestaje biegać za tymi, którzy zawsze każą mu czekać na zimnym korytarzu życia. W Wigilię Nowego Roku dostałam wiadomość. Krótka, chłodna, pozbawiona emocji. Przyjdź na kolację. Będzie cała rodzina. Podpisana przez moją matkę. Bez kocham cię. Bez brakuje nam ciebie. Powinnam była ją zignorować. Ale coś we mnie powiedziało, idź. Nie dla nich. Dla siebie. Bo nie bałam się już ich ciszy, ich spojrzeń, ani ich śmiechu za plecami. Weszłam do tego domu z lekkim uśmiechem na twarzy i głową uniesioną wyżej niż kiedykolwiek wcześniej. Jeszcze nie wiedzieli, że to ostatnia kolacja, na której będą mogli patrzeć na mnie z góry. Nie przyszłam po ich aprobatę. Przyszłam zobaczyć, kto z nas tak naprawdę jest przegranym. Bo tydzień później ich wspólne konto zniknęło. Domek letniskowy nad jeziorem został sprzedany. A listy z banku zaczęły przychodzić na ich nazwisko, ale z moją historią w tle. To nie była zwykła wiadomość. Przyszła dokładnie trzydziestego grudnia, tuż po dwudziestej. Nie od razu ją otworzyłam. Leżała na ekranie telefonu, wyświetlona jako mama. Imię, które kiedyś oznaczało ciepło. Dziś. Formalność. Treść była lakoniczna. Noworoczna kolacja. Będzie twój brat z żoną. Przyjdź. pierwszego stycznia, godzina osiemnasta. Żadnego jak się masz, żadnego chcielibyśmy cię zobaczyć. Nie było w niej emocji, tylko oczekiwanie. Jakby wypadało mnie zaprosić. Jakbym miała odegrać swoją rolę i tą gorszą, tą w porażkę, którą się pokazuje raz w roku, żeby poczuć się lepiej we własnej skórze. Siedziałam z telefonem w ręku przez kilka minut, patrząc na wiadomość. Wiedziałam, że coś się za tym kryje. Moja matka nigdy nie robiła niczego bez powodu. Zwłaszcza wobec mnie. Nie wiedzieli, że od ponad roku mam nową pracę. Nie chwaliłam się. Nie szukałam aprobaty. Wiedzieli tylko o tym, co sami chcieli widzieć, że nie wyszło mi w życiu. A ja pozwoliłam im wierzyć w to kłamstwo. Bo czekałam. Wróciły do mnie wszystkie wspomnienia. Boże Narodzenia, na których mój brat dostawał zegarki i sprzęt elektroniczny, a ja książkę o samodoskonaleniu się. Urodziny, które zapomniano zorganizować. Komentarze przy stole. Twoja siostra to taka artystyczna dusza, ale kiedyś trzeba dorosnąć, prawda? Zawsze byłam inna. A inna w tej rodzinie znaczyła gorsza. Ale teraz to oni mnie zaprosili. Do własnego teatru pozorów. Nie wiedzieli, że tym razem kurtyna opadnie inaczej.
Nie trzeba krzyczeć, żeby kogoś złamać. W moim domu wystarczały spojrzenia. Milczenie przy obiedzie, kiedy mówiłam o swoich marzeniach. Albo uśmiechy z politowaniem, gdy mówiłam, że chcę studiować coś bez przyszłości, jak to określili. Mój brat, Marek, był przeciwieństwem wszystkiego, czym ja byłam. Ambitny, pewny siebie, ścisły umysł. Ulubieniec mamy i taty. Od dziecka karmiony zdaniami typu: jesteś naszą dumą, z tobą to nie trzeba się martwić. A ja słyszałam raczej: znowu siedzisz z tymi rysunkami. Kiedy znajdziesz coś konkretnego? Nie jesteś już dzieckiem. W liceum miałam epizod depresji. Ale nawet to zostało zignorowane. Wymyślasz sobie problemy. Masz dach nad głową, czego ci brakuje. Potem przyszły studia. Nie prawnicze. Nie ekonomia. Tylko grafika. I wtedy wszystko się rozpadło. Mama przestała dzwonić. Ojciec mówił, nie mam nic do dodania. A Marek pisał do mnie tylko, gdy potrzebował czegoś ładnie zaprojektowanego. Przez lata próbowałam odzyskać choć cień więzi. Na urodziny wysyłałam kartki. Na święta wiadomości. Czasem odpowiadali. Częściej nie. Zrozumiałam, że dla nich nigdy nie byłam osobą. Byłam rozczarowaniem z imieniem. Przypomnieniem, że nie każdy w rodzinie musi być powodem do dumy. Ale coś się zmieniło. Nie we mnie, tylko w moim życiu. Nowa praca. Nowe miasto. I jeden podpis, złożony lata temu, który miał kiedyś znaczyć niewiele, ale z czasem stał się wszystkim. I to właśnie ten podpis miał sprawić, że za tydzień ich wygodne życie stanie w ogniu. pierwszego stycznia. Godzina siedemnasta pięćdziesiąt sześć. Stałam przed ich domem tym samym, w którym dorastałam, choć dziś wydawał się mniejszy. Albo może to ja urosłam. W środku. Drzwi otworzyła mama. Miała na sobie perłowy sweter, ułożone włosy i ten sam wyraz twarzy, który pamiętałam z dzieciństwa. Udawane ciepło, za którym kryła się kontrola. O, jesteś. Tyle. Nie, jak miło cię widzieć, nie, wchodź, czekaliśmy na ciebie. Przeszłam obok niej, jak przez chłodny wiatr. W przedpokoju powitał mnie Marek. Z uśmiechem, który nie sięgał oczu. Objął mnie na sekundę, jakby to wymagał savoir-vivre. Ładnie wyglądasz. Nadal coś z grafiką. Nie czekał na odpowiedź. Już był zajęty nalewaniem sobie whisky. W salonie siedziała jego żona Karolina z nosem w telefonie. Podniosła wzrok i rzuciła. O, nawet przyszłaś. Super. Zegar na ścianie tykał głośniej niż ich głosy. W tle leciała cicha muzyka, ale nie potrafiła wypełnić pustki.
Stół zastawiony perfekcyjnie, tak jak mama zawsze lubiła, porcelana, serwetki składane w trójkąty, wino ustawione pod kątem. I mimo tej całej perfekcji czułam się jak obca. Nie. Nie obca. Nieproszona. Nie było rozmów. Były pytania w formie oskarżeń. Nadal mieszkasz w tej kawalerce. Nie myślałaś, żeby wrócić do czegoś stabilniejszego? A związek jakiś masz, czy nadal jesteś artystką? Uśmiechałam się. Nie dlatego, że było miło. Tylko dlatego, że wiedziałam. Za kilka dni to wszystko, ten dom, ta ich stabilność, ten teatr pozorów, e. rozpadnie się od środka. I choć oni jeszcze nie wiedzieli, ja byłam gotowa. Usiedliśmy do stołu dokładnie o osiemnastej. Mama lubiła punktualność. Zawsze powtarzała, że spóźnienie się to brak szacunku dla czyjegoś czasu, choć nigdy nie zastanawiała się, ile lat z mojego życia zmarnowała, traktując mnie jak cień. Z początku rozmowy były powierzchowne. Pogoda się zmienia, ceny w sklepach szaleją, czytałaś o tej celebrytce. Ale długo nie wytrzymali. Prawdziwa intencja tego spotkania szybko wypłynęła na powierzchnię, jak brudna plama na białym obrusie. Mama spojrzała na mnie przez kieliszek z winem i powiedziała z uśmiechem. Wiesz, nie chcieliśmy cię zostawiać samą w ten dzień. To by było smutne. Słowo smutne wypowiedziała z przesadną troską, jakby mówiła o bezdomnym psie. Nie o własnej córce. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, Marek się zaśmiał. Ten jego znany śmiech suchy, pełen wyższości. No, ale nie oszukujmy się. Jesteś chyba naszą jedyną porażką inwestycyjną, nie? Jego żona zachichotała. Mama nie zareagowała. Wszyscy spojrzeli na mnie. Czekali, aż coś powiem. Że się obruszę. Że się obronię. Że pęknę. Ale nie dali mi tej satysfakcji. Po prostu się uśmiechnęłam. Sięgnęłam po kieliszek z winem. Dziękuję za kolację, powiedziałam spokojnie. Naprawdę niezapomniana. Wstałam. Włożyłam płaszcz. Zerknęłam jeszcze na obraz wiszący nad kominkiem, ten sam, który kiedyś namalowałam jako nastolatka. Podpis w rogu nadal był widoczny, dla mamy. Z dumą. Nie zatrzymali mnie. Nie zadali pytań. Nie przeprosili. Zamknęłam za sobą drzwi i wyszłam w mroźny wieczór. Zostawiłam za sobą stół, który nie był mój, rodzinę, która mnie nie znała.
I przeszłość, która właśnie przestała mnie definiować. Bo w tej jednej chwili, kiedy oni się śmiali, ja podjęłam decyzję. Na zewnątrz było zimno, ale nie czułam chłodu. Czułam spokój. Taki, którego nie doświadcza się często. Bo tylko wtedy, gdy człowiek przestaje walczyć o miejsce przy stole, zaczyna rozumieć, że może sam go zbudować lepszy, cichszy i prawdziwszy. Szłam powoli ulicą w stronę tramwaju, gdy telefon zawibrował w kieszeni. Wiadomość od koleżanki z pracy. Wszystko ok. Jak poszło? Odpisałam tylko. Poszło dokładnie tak, jak miało. Bo to nie była kolacja pojednania. To był teatr pogardy. Ale to też był moment, w którym uświadomiłam sobie coś kluczowego. Nie potrzebuję ich. Ale oni nie mogą mnie potrzebować. I nawet nie wiedzą, jak bardzo. Wróciłam do domu. Małe mieszkanie, skromne, ale moje. Na biurku teczka z dokumentami. Otworzyłam ją i spojrzałam na jedną kartkę, która przez lata leżała zapomniana. Pełnomocnictwo. Podpisane przez moją matkę, kiedy miałam zaledwie dwadzieścia dwa lata. Wtedy chodziło tylko o to, by załatwić coś szybko w banku, bo Marek był za granicą, a tata w pracy. Byłam pod ręką. Nikt się nie przejmował, C E O podpisuje. A ja zatrzymałam kopię. To pełnomocnictwo dotyczyło jednego z ich kont. Wspólnego. Z czasów, gdy mama z tatą prowadzili działalność gospodarczą. Konto nigdy nie zostało zamknięte. Było uśpione, ale aktywne. Zalogowałam się na stronę banku. Dane nadal działały. Kwota na koncie ponad dwieście trzydzieści tysięcy złotych. Właśnie tam ukrywali swoje oszczędności na emeryturę. Spojrzałam na ekran. Nie czułam złości. Nie czułam triumfu. Tylko sprawiedliwość. Nie miałam jeszcze planu, ale wiedziałam jedno. To nie ja miałam się dziś wstydzić. Nie działałam od razu. Nie chodziło o zemstę. Zemsta to emocja, a ja byłam już poza emocjami. Chciałam tylko odzyskać coś, co mi się należało, szacunek. Nie od nich, od samej siebie. Przez kolejne dni prowadziłam życie jak zwykle. Praca, spotkania, kawa na wynos. Nikt nie wiedział, że codziennie wieczorem wracałam do dokumentów. Do tych zapomnianych kartek, które przez lata trzymałam w segregatorze jak bezużyteczne pamiątki. A teraz stawały się bronią. Po dokładnej analizie odkryłam, że oprócz konta miałam również dostęp do ich domek letniskowego nad jeziorem zapisanego częściowo na firmę, której byłam przez krótki czas współudziałowcem, zanim mnie wycofali bez słowa. W papierach pozostała jednak luka. Mała, prawna furtka. Wystarczająca, by złożyć wniosek o sprzedaż nieruchomości jako współwłaściciel uprawniony do reprezentacji. Konsultowałam się z prawnikiem.
Sprawdziłam wszystko trzy razy. Wszystko było legalne. Czyste. Dokładnie tak, jak lubię. W piątek rano złożyłam wniosek o przelew środków z konta na nowy rachunek firmowy, na moje nazwisko. Nie ukradłam niczego. Nie złamałam prawa. Po prostu skorzystałam z tego, co mi zostawili. Nieświadomie. Z lekceważenia. Z przekonania, że i tak nic z tego nie zrobisz. Wieczorem, siedząc w kuchni, patrzyłam na wiadomość z banku. Operacja zakończona pomyślnie. Środki zaksięgowane. Nie cieszyłam się. To nie był triumf. To była korekta przeszłości. Czekałam. Bo wiedziałam, że za chwilę ich świat zacznie się chwiać. Cicho. Powoli. Nieuchronnie. I tym razem to oni nie będą mieli nic do powiedzenia. Są rzeczy, które ludzie podpisują bez czytania. Zwłaszcza wtedy, gdy myślą, że mają nad tobą kontrolę. Bo po co sprawdzać coś, co i tak w ich oczach nie ma znaczenia? Miałam dwadzieścia dwa lata. Mieszkałam wtedy jeszcze z rodzicami. Bez pieniędzy, bez wpływów, z marzeniami, które traktowali jak fanaberię. Mama prowadziła działalność z tatą. Marek był wtedy za granicą, a ja po prostu byłam pod ręką. Pamiętam, jak mama wróciła z banku z plikiem papierów. Musisz to podpisać. Potrzebujemy kogoś jako współudziałowca do spraw formalnych. To nic wielkiego, tylko tymczasowe. Podpisałam. Nawet nie czytałam całości. Wtedy ufałam. Jeszcze. Potem, kilka miesięcy później, wyrzucili mnie z firmy. Bez słowa. Zmienili dane, zablokowali dostęp. Nie tłumaczyli się. Po prostu uznali, że nie byłam odpowiednia. Ale czego nie zrobili? Nie unieważnili pierwotnego dokumentu. Nie wyrejestrowali mnie formalnie z udziału w jednej z ich spółek córek, pod którą wpisali domek letniskowy. Pewnie uznali, że i tak nic z tego nie wyniknie. A ja przez lata zapomniałam o tym dokumencie. Dopiero niedawno, przeglądając stare teczki z aktami, natknęłam się na jego kopię. Nie mogłam uwierzyć. Pieczątka notariusza. Podpis mojej matki. Paragraf, który dawał mi możliwość podejmowania decyzji jako pełnomocnik operacyjny. Z pomocą prawnika przygotowałam odpowiednie pismo. Domek został wystawiony na sprzedaż przez zewnętrznego pośrednika. Nie było problemu, wszystko się zgadzało. W papierach nadal figurowałam jako osoba uprawnioną. Transakcja przebiegła błyskawicznie. Dom, który kiedyś był ich letnim rajem, ich dumą, ich miejscem wolnym od problemów, został sprzedany za ponad czterysta dwadzieścia tysięcy złotych. Pieniądze trafiły na firmowe konto. A z firmowego do mnie. Nie ukradłam im majątku.
Po prostu sięgnęłam po to, co zostawili mi z pogardą. Po to, co przez lata ignorowali, bo ona i tak nic z tym nie zrobi. Tym razem e zrobiłam. To był dokładnie ósmy dzień po kolacji noworocznej. Z samego rana zadzwonił Marek. Nie odebrałam. Zaraz potem przyszła wiadomość. Czy ty coś wiesz o koncie firmowym? Pieniądze zniknęły. Pięć minut później kolejny telefon. Tym razem mama. Dzwoniła trzy razy. Nie odebrałam ani razu. Zamiast tego z samego rana do ich skrzynki mailowej przyszły trzy rzeczy. Wyciąg z banku. Kopia upoważnienia z ich podpisem. Potwierdzenie sprzedaży domku letniskowego. Nie napisałam ani jednego komentarza. Nie dodałam wyjaśnienia. Nie było potrzeby. Kilka godzin później telefon dzwonił non-stop. Matka zostawiła mi wiadomość głosową. Jak mogłaś to zrobić? To kradzież. Oszukałaś nas. Jej głos był inny niż zwykle, już nie wyniosły. Drżał. Nie ze złości. Ze strachu. Odezwał się nawet ojciec, który od lat milczał. Napisał tylko. Nie rozumiem, czemu to zrobiłaś. Byliśmy rodziną. Czyżby? Rodziną byli wtedy, gdy pozwalali, żeby mój brat mnie publicznie upokarzał? Gdy mama mówiła, że zaprosili mnie tylko z litości? Gdy całe życie traktowali mnie jak problem, który nie dorósł do ich poziomu? Nie odpowiedziałam. Nie tłumaczyłam się. Bo nie miałam z czego. To, co zrobili przez lata, nigdy nie miało konsekwencji. Teraz miało. W kolejnych dniach przyszły listy. Z banku. Z kancelarii. Z wezwaniami do polubownego wyjaśnienia sytuacji. Ale wszystkie trafiały w pustkę. Bo ja już nie grałam w ich grę. Zamknęłam drzwi i tym razem od wewnątrz. I po raz pierwszy w życiu. Oni musieli poczuć się jak ja. Bez odpowiedzi. Bez znaczenia. Bez kontroli. Nie odbierałam telefonów. Nie odpisywałam na wiadomości. Nie dlatego, że nie miałam nic do powiedzenia. Ale dlatego, że wreszcie nie musiałam już nic tłumaczyć. Po latach prób, błagań, próśb o akceptację. To oni teraz szukali kontaktu. To oni chcieli rozmawiać. Za późno. W czwartek po południu usłyszałam pukanie do drzwi. Spojrzałam przez wizjer. Mama. Stała z torebką w ręku, ubrana perfekcyjnie jak zwykle, ale coś w jej oczach było inne. Zmęczenie. Zagubienie? A może pierwszy raz prawdziwa bezsilność? Nie otworzyłam. Nie miałam powodu. Zostawiła list.
Ręcznie napisany na papierze papeterii, której używała tylko na specjalne okazje. Pisała, że nie tak to miało wyglądać. Że przeszłość jest trudna, ale przecież jesteśmy rodziną. Że pieniądze to nie wszystko. Pieniądze? Przez całe życie to właśnie one były wszystkim, co ich definiowało. Status. Własność. Prestiż. A ja byłam tylko tłem. Narzędziem do porównań. Ktoś, kogo się toleruje do czasu. Teraz, gdy te pieniądze zniknęły, nagle sobie przypomnieli, że istnieje. Złożyłam list i schowałam do szuflady. Nie zniszczyłam go. Nie zignorowałam. Ale też nie odpowiedziałam. Bo prawdziwa konfrontacja nie zawsze dzieje się w słowach. Czasem dzieje się właśnie wtedy, gdy nie reagujesz. Gdy odmawiasz udziału w grze, którą kiedyś ci narzucono. Mama stała pod drzwiami jeszcze przez chwilę. Potem odeszła. Cicho. Bez pożegnania. I w tej ciszy poczułam coś, czego nie czułam od lat. Wolność. Minął miesiąc. Żadnych nowych wiadomości. Żadnych prób kontaktu. Cisza. I nie była to cisza pełna napięcia. To była cisza pełna znaczenia. Domek nad jeziorem miał już nowego właściciela. Pieniądze z konta zostały rozdysponowane, część zainwestowałam, część przekazałam fundacji wspierającej młodzież z trudnych rodzin. Nie po to, by się wybielać. Po prostu i wiedziałam, jak to jest, gdy nikt nie wierzy w ciebie. Chciałam, żeby ktoś inny miał szansę, której ja nie dostałam. Nie szukałam satysfakcji. Nie potrzebowałam przeprosin. Nie chciałam zemsty. Bo ta historia nigdy nie była o nich. To była historia o mnie. O kobiecie, która przestała szukać miłości tam, gdzie zawsze dostawała warunki. Dziś nie jestem bogata. Nie jestem sławna. Ale mam spokój. I świadomość, że nawet jeśli przeszłość cię ukształtowała, nie musi cię trzymać w miejscu. Z rodziny pozostały zdjęcia w pudełku. Kilka kartek, list od matki, który czasem czytam nie z bólem, a z dystansem. Zrozumiałam jedno, nie wszyscy rodzice zasługują na twoje życie tylko dlatego, że dali ci je biologicznie. Więź to coś, co się buduje. A oni wybrali nie budować. Dziś, gdy patrzę w lustro, widzę kogoś, kogo naprawdę lubię. Nie idealną. Niezgodną z oczekiwaniami. Ale prawdziwą. I jeśli ta historia może coś zostawić, to nie morał, nie przestrogę. A pytanie. Ile razy pozwoliłeś innym określać twoją wartość, nie znając twojej drogi?